5000 zł. Niby niewiele, ale wystarczająco dużo, żeby dokonać małej zmiany w Twoim życiu finansowym. Tylko co z tym zrobić? Wrzucić na lokatę i zapomnieć? Zainwestować w akcje? A może po prostu kupić coś, co sprawi przyjemność? Czy da się w ogóle sensownie zainwestować 5000 zł tak, żeby nie stracić, a przy okazji czegoś się nauczyć? Ta kwota to nie jest gigantyczny kapitał, który od razu pozwoli ci stać się inwestycyjnym ekspertem, ale też nie są to drobniaki, które można zignorować. W tym filmie pokażę Ci, jak myśleć o takiej kwocie w kontekście inwestowania, jak ją podzielić, jakich błędów nie popełniać i jak zrobić pierwszy krok w kierunku prawdziwego inwestowania. Zanim pomyślisz o inwestowaniu, warto zbudować poduszkę bezpieczeństwa. To absolutny fundament. Nie inwestuj pieniędzy, które mogą Ci być potrzebne w ciągu najbliższych miesięcy. Naprawa auta, nowa pralka czy drogie leczenie stomatologiczne mogą przytrafić się każdemu i dobrze być na to gotowym. Poduszka powinna być równa Twoim wydatkom na życie w ciągu 6 miesięcy. Wtedy w razie nagłej potrzeby nie musisz sprzedawać inwestycji w pośpiechu. Poduszka bezpieczeństwa to Twoja polisa spokoju. Może być na koncie oszczędnościowym lub na krótkoterminowej lokacie. Zysk nie jest tu najważniejszy. Chodzi o bezpieczeństwo i spokój ducha. Kiedy wiesz, że poduszka jest gotowa, dopiero wtedy możesz swobodnie myśleć o inwestowaniu 5000 zł, które masz dostępne. I jeszcze słowo dla sceptyków, którzy uważają inwestowanie za fanaberię dla bogatych. Weźmy prosty przykład. Masz 5000 zł na koncie oszczędnościowym. To nie jest część twojej poduszki finansowej, to kwota, którą możesz swobodnie dysponować, ale decydujesz się nic z nią nie robić. W tym roku inflacja w Polsce powinna wynieść około 3,5%, czyli nic nie robienie sprawiło, że za twoje 5000 zł po roku możesz kupić usługi i produkty warte o 175 zł mniej. Innymi słowy, nic nie kupiłeś, nic nie straciłeś, jeśli chodzi o zapis na twoim koncie, a jednak twoje pieniądze realnie się skurczyły. To właśnie dlatego inflacja jest cichym złodziejem oszczędności. Inwestowanie jest po to, żeby utrzymać i pomnażać wartość pieniędzy w czasie. To nie luksus ani przywilej dla odważnych i bogatych. To narzędzie, które pozwala ci nie przegrywać z inflacją. Podsumujmy. Masz już trochę kasy odłożonej w ramach poduszki finansowej, masz ekstra 5000 zł, które chcesz zainwestować i wiesz, dlaczego chcesz to zrobić. Pierwszy rekomendowany krok to inwestycja w obligacje skarbowe, czyli w dług państwa polskiego. Obligacja to obietnica, że emitent zwróci ci nie tylko twoją kwotę bazową, ale również wypłaci odsetki. W obligacje proponuję ulokować 2000 zł. Najlepiej wybrać obligacje detaliczne indeksowane inflacją.
Są różne typy obligacji i każdy rodzaj ma swoje plusy i minusy. Po wejściu na stronę obligacjeskarbowe.pl łatwo znajdziesz informacje na temat poszczególnych produktów. Dla początkujących najłatwiejsze do zrozumienia i akceptacji mogą być obligacje czteroletnie. Chronią kapitał, dają oprocentowanie powiązane z inflacją i pozwalają doświadczyć, jak działa procent składany. To doskonały sposób, żeby nauczyć się cierpliwości i obserwować działanie kapitału w czasie. Jeżeli czujesz się na siłach, możesz rozważyć obligacje dziesięcioletnie indeksowane inflacją. Ich oprocentowanie jest wyższe, co oznacza większy potencjalny zysk, ale długi horyzont czasowy może przerażać początkującego inwestora. Dlatego czteroletnie obligacje są często bardziej komfortowym wyborem, bo pozwalają szybciej zobaczyć efekty inwestycji i zachować poczucie kontroli. Dziesięcioletnie obligacje mogą przynieść wyższe zyski, ale wymagają cierpliwości i zrozumienia, że kapitał przez długi czas pozostaje zamrożony. Obligacje mamy za sobą. A co z pozostałymi 3000 złotych? Zanim przejdziemy dalej, proponuję na chwilę zatrzymać się nad zmianą sposobu myślenia o inwestycjach. Wielu ludzi podchodzi do inwestowania jak do zakupów. Szukają okazji i liczą na szybki efekt. Natomiast racjonalny inwestor zaczyna od celu i czasu, na jaki może zainwestować kapitał. Giełda to nie kasyno, gdzie można wiele zyskać, ale i wszystko stracić. Przy stosowaniu się do prostych zasad, rynki kapitałowe mogą stać się miejscem pomnażania naszych oszczędności. 5000 zł to idealna kwota, żeby zacząć spokojnie, bez presji szybkiego zysku. Przy tej kwocie łatwo jest eksperymentować, obserwować efekty i uczyć się na własnych doświadczeniach, zanim zwiększysz kapitał. Wracamy do naszych inwestycji. Pozostałe 3000 zł sugeruję zainwestować w ETF globalny, a konkretnie iShares MSCI ACWI UCITS. To instrument, który obejmuje akcje z całego świata: USA, Europa, Azja, rynki rozwinięte i wschodzące. ETF to fundusz, który daje ekspozycję na szeroki koszyk firm. Dzięki temu mamy globalną dywersyfikację w jednym zakupie. Twoje pieniądze nie będą zależne od jednego kraju czy branży. W praktyce oznacza to, że spadki w jednej części świata mogą być częściowo równoważone wzrostami w innej, co stabilizuje Twój portfel. Historia pokazuje, że ETF-y globalne w długim terminie przynoszą stabilny wzrost. Wspomniany wyżej ETF iShares MSCI w długiej perspektywie daje stopę zwrotu około 8% rocznie. Nie jest to jednak gwarancja przyszłych wyników, ale przedstawia potencjał długoterminowy. Ten ETF jest łatwy do kupienia w polskich biurach maklerskich. Osobiście polecam konto XTB, które pozwala inwestować w ETF-y bez prowizji i dodatkowych opłat.
To oznacza, że cała kwota Twojej inwestycji pracuje na zysk, a nie na prowizje maklerskie. Kupując ETF, uczysz się, jak działa rynek globalny, zmienność cen oraz jak cierpliwość i długoterminowa perspektywa wpływają na wyniki inwestycji. Jeśli Twoim celem jest oszczędzanie na emeryturę, warto dodatkowo przyjrzeć się dwóm produktom emerytalnym, kontom IKE i IKZE, również dostępnym przez maklera XTB. Możesz przez nie kupować te same produkty co na regularnym koncie maklerskim, ale przy wypłacie po 60 lub 65 roku życia nie płacisz podatku od zysków kapitałowych. Dodatkowo przy IKZE wpłaty możesz odliczać od podstawy opodatkowania. Są to podatkowo bardzo korzystne rozwiązania i można przez nie kupować nie tylko akcje i ETF-y, ale również obligacje. Kwota 5000 zł została rozdzielona. Sugeruję kupno obligacji i ETF-ów, choć wiem, że nie są to produkty spektakularne i supermodne. Kryptowaluty czy fundusze lewarowane rozbudzają wyobraźnię i emocje, natomiast obligacje i ETF-y mają jedynie i aż do zaoferowania dobrą stopę zwrotu przy niskim ryzyku. Skąd taki wybór? Zanim zainwestujesz pieniądze, upewnij się, że rozumiesz produkt, w który wkładasz zarobione przez siebie pieniądze. Nie kupuj czegoś tylko dlatego, że wszyscy inwestują albo że ktoś obiecuje szybki zysk. ETF globalny i obligacje są proste. Wiesz, co kupujesz i jak działa oprocentowanie. Możesz też w szybki sposób poszerzyć swoją wiedzę na ich temat bez korzystania z wątpliwych źródeł. Inwestowanie w produkty zbyt skomplikowane, np. fundusze strukturyzowane czy nieznane instrumenty finansowe, często kończy się stratą, bo inwestor nie rozumie ryzyka ani mechanizmu ich działania. Praktyczna rada. Zanim kupisz nowy instrument finansowy, spróbuj wytłumaczyć komuś innemu, jak działa. Jeśli nie potrafisz, może oznaczać to, że produkt jest zbyt trudny. Inwestowanie w to, co rozumiesz, chroni Twój kapitał i pozwala na świadome decyzje. A teraz kilka słów o psychologii inwestowania. Duży wpływ na wyniki inwestycyjne ma Twoja psychika. Możesz mieć idealny plan, ale jeśli spanikujesz przy spadkach na rynkach kapitałowych i sprzedasz swoje walory, będziesz musiała liczyć się ze stratą. Warto obserwować swoje reakcje i kontrolować emocje. Niewielka kwota, 5000 zł na początek, na pewno w tym pomoże, jak również poduszka finansowa, o której mówiłem na początku. Giełda i rynki kapitałowe doceniają najczęściej inwestorów długoterminowych. Przy zakupionych obligacjach i ETF-ie na akcje globalne nie musisz śledzić swojego portfela codziennie lub interesować się notowaniami kursów i poszczególnymi spółkami. Twoje ryzyko jest ograniczone, a środki zainwestowane proporcjonalnie do Twojej wiedzy i doświadczenia.
Na koniec warto wiedzieć, czego unikać, bo nawet najlepszy plan może zostać zniweczony przez błędy. Pierwszy i najpowszechniejszy błąd to brak cierpliwości. Inwestowanie to nie wyścig na 100 metrów, to maraton. W krótkim terminie ceny akcji potrafią skakać w górę i w dół, czasem bardzo gwałtownie. Drugi błąd to rozproszenie i brak spójnej strategii. Słyszysz w mediach o modnych branżach, widzisz znajomych kupujących akcje pewniaków i nagle twoje 5000 zł jest rozbite na 10 różnych kierunków bez planu. Efekt jest taki, że tracisz kontrolę nad tym, co robisz, i nie wiesz, które inwestycje działają, a które nie. Inwestowanie wymaga skupienia i jasnego planu. Wiesz, co kupujesz, dlaczego i na jak długo. Rozproszenie sprawia, że twój portfel staje się chaotyczny i trudny do zarządzania. Trzeci błąd to brak planu wyjścia i celu inwestycji. Wielu ludzi inwestuje, ale nie wie po co. Czy chcesz zbudować kapitał na emeryturę, na zakup nowego auta, czy po prostu nauczyć się, jak działa rynek. Bez celu nie wiesz, kiedy jesteś na dobrej drodze, ani kiedy warto zmienić strategię. Brak planu wyjścia sprawia też, że w momentach spadków możesz ulec panice i podjąć pochopną decyzję. W skrócie, jeśli chcesz uniknąć tych błędów, pamiętaj: cierpliwość, koncentracja i jasny cel to fundament każdej udanej inwestycji. Nawet 5000 zł zainwestowane w sposób przemyślany może nauczyć cię najważniejszej lekcji. Inwestowanie to proces, w którym uczysz się siebie i swojego podejścia do pieniędzy. Podsumowując, 5000 zł to doskonała kwota, żeby zacząć swoją przygodę z inwestowaniem. Nie jest to kapitał, który od razu uczyni cię ekspertem, ale wystarczający, żeby nauczyć się podstaw, zrozumieć rynek i swoje reakcje na zmiany cen. Dzięki obligacjom możesz zobaczyć, jak kapitał rośnie powoli, ale pewnie. Dzięki globalnemu ETF-owi uczysz się cierpliwości, dywersyfikacji i długoterminowego podejścia. W kolejnym odcinku pokażę, jak zainwestować 20 tysięcy złotych z bardziej zróżnicowanym portfelem i realnym podejściem do ryzyka.
Zapraszam do subskrypcji kanału i dzięki za uwagę.